Dzień dobry, już w zimowym klimacie, choć to przecież końcówka listopada i nie kalendarzowa zima. Na szczęście my dzisiaj w programie będziemy rozgrzewać pozytywnymi wiadomościami. Nina Nocoń, zaczynamy kolejną odsłonę Ekowizji. 72 nowe samochody hybrydowe zostały przekazane Śląskiemu Garnizonowi Policji, a wszystko to dzięki dofinansowaniu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. To uroczyste wydarzenie odbyło się 14 listopada na placu przed Spodkiem.
Ja bardzo się cieszę jako prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, że możemy wspierać służby mundurowe na terenie województwa śląskiego. W dniu dzisiejszym kolejny przykład dobrej współpracy, zarówno na rzecz bezpieczeństwa, ale też poprawy jakości środowiska w naszym terenie. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach tylko w 2025 roku na nowe, nowoczesne, niskoemisyjne, hybrydowe pojazdy dla Śląskiego Garnizonu Policji w Katowicach przeznaczył kwotę 5 milionów złotych. To pozwala na zakup i dzisiaj w sposób symboliczny przekażemy 72 nowoczesne pojazdy. Już przez 7 lat Fundusz w Katowicach wspiera Komendę Wojewódzką Policji w Katowicach. Na ten cel, na wymianę tych samochodów emisyjnych z silnikami diesla przeznaczyliśmy już ponad 16,5 miliona złotych, dzięki czemu po śląskich drogach porusza się 339 nowoczesnych hybrydowych pojazdów. Bardzo się cieszę i w tym miejscu jednocześnie chciałbym również zadeklarować, że już w kolejnym 2026 roku znów wesprzemy Śląski Garnizon Policji kolejną pulą środków blisko 5 milionów złotych, co pozwoli na kolejne kilkadziesiąt nowych, nowoczesnych pojazdów dla śląskiej policji.
Te 41 milionów kilometrów, które co roku przejeżdża śląska policja, pokazuje, jakie jest zużycie samochodów wykorzystywanych przez policjantów. Ale pokazuje także, jakie jest obciążenie środowiskowe, jeżeli chodzi o tą bieżącą działalność. Dlatego bardzo się cieszę, że zakupione samochody to są samochody hybrydowe. Dzięki temu również ten koszt środowiskowy będzie mniejszy. Dziękuję za wsparcie zarówno Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska. Gdyby nie wsparcie pana prezesa, Na pewno zakup samochodów hybrydowych nie byłby możliwy. Natomiast bardzo dziękuję również samorządowcom. Te pojazdy trafią do 22 jednostek w terenie, na obszarze całego województwa śląskiego, do jednostek, w których te samochody będą dbały o bezpieczeństwo również mieszkańców państwa miejscowości. Dlatego cieszę się, że państwo wspieracie policję. To jest taki czas, taki rok, w którym bardzo dużo pieniędzy wydajemy na bezpieczeństwo. Przede wszystkim rządowe programy dotyczą ochrony ludności i tutaj ten zastrzyk finansowy dla samorządów będzie bardzo duży. Natomiast cieszę się, że państwo odwzajemniacie się, finansując działania związane z bezpieczeństwem, ale w zakresie bezpieczeństwa i porządku publicznego. Dziękuję za to wsparcie, szczególnie że pamiętam to wydarzenie, takie wydarzenie sprzed roku i wiem o tym, że wielu z Państwa po prostu też tutaj było na tym placu wtedy, kiedy policja chwaliła się, pokazywała kupione w ubiegłym roku samochody. To pokazuje, że Państwa wsparcie nie jest wsparciem takim doraźnym, tylko to jest systematyczne wsparcie w wymianę floty policyjnych samochodów, które jeździ po państwa gminach, powiatach, która dba o bezpieczeństwo mieszkańców.
Chcielibyśmy również podziękować panu wojewodzie, żeby przekazał te podziękowania Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji. Chcielibyśmy podziękować panu prezesowi za to wsparcie, bo tak jak powiedział, to nie jest przypadek, że jest tutaj pan prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, bo oprócz tej jakości pracy, oprócz tego bezpieczeństwa naszych mieszkańców, to też w ten sposób poprawiamy jakość życia naszych mieszkańców poprzez wprowadzanie tych nowoczesnych pojazdów, które w zdecydowany sposób będą wpływać na jakość naszego środowiska. Ale przede wszystkim chciałbym podziękować wam, panie i panowie policjanci, za to, co robicie każdego dnia, za to, że strzeżecie nas, naszych mieszkańców, pomagacie nam w tym, aby oni czuli się w naszych małych ojczyznach bezpieczni. Dziękujemy wam za tą pracę. Życzymy, żeby te radiowozy służyły tylko do patrolowania, jak najrzadziej, to o czym mówił pan marszałek, do przewożenia nim nie do końca działających zgodnie z zasadami naszych mieszkańców, a państwu dziennikarzom, żebyście nie mieli co nagrywać, jeżeli chodzi o jakiekolwiek zdarzenia, które działyby się, te negatywne na terenie naszych miast, miasteczek, wsi, żeby po prostu tych zdarzeń było jak najmniej.
Samorządowcy doskonale wiedzą, jak ważne jest bezpieczeństwo w naszych lokalnych ojczyznach i tu są samorządowcy, którzy akurat w tym roku dofinansowywali te jednostki, które uzupełniły środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Tu Kolejny raz wielki ukłon dla pana prezesa, jak również środki z budżetu państwa. Ale cieszy fakt przede wszystkim, że te samochody trafią w różne miejsca województwa śląskiego. Zarząd Województwa Śląskiego, pan marszałek Saługa, wszyscy radni, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że dofinansowywanie i wspieranie Policji Polskiej, w tym naszej śląskiej jednostki, którą pan generał dowodzi, jest bardzo ważne i zawsze przynosi pozytywne efekty, bo doskonale zdajemy sobie sprawę, że bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest bardzo ważne. Cóż, deklaracja dalszej współpracy chyba jest oczywista, a serdeczne gratulacje i powodzenia w użytkowaniu i bezpiecznej jazdy i dobrej pracy dla wszystkich funkcjonariuszy.
Szanowni samorządowcy, że się tak do was zwrócę globalnie, chciałem wam za to wsparcie serdecznie podziękować. Chciałem wam podziękować za tą współpracę, którą na co dzień prowadzicie z komendantami miejskimi, powiatowymi, często również z komendantami komisariatów czy posterunków policji, ale również tu z Komendą Wojewódzką, z moją osobą i z moimi zastępcami. Za to wsparcie serdecznie wam dziękuję. Dziękuję wam za inicjatywy, często wychodzące z waszej strony i za to, że potrzeby policji, ale przede wszystkim potrzeby bezpieczeństwa w waszych małych krajach, małych regionach również rozumiecie i dostrzegacie i staracie się wspierać polską i śląską policję. Gdyby nie wy, również tyle tych samochodów byśmy nie kupili, a to, co wy przeznaczacie, kierowane jest właśnie do tych waszych małych ojczyzn, bo tamte radiowozy będą jeździć. Szanowni Państwo, serdeczne podziękowania również dla prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i na Pana ręce, Panie Prezesie, dla całej Rady i wszystkich pracowników funduszu składam również serdeczne podziękowania za bieżącą współpracę i współpracę przy tym projekcie, który już realizujemy w siódmej edycji. Tak, Szanowni Państwo, to siódma edycja, kiedy wspólnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska realizujemy projekt Nowocześni, szybcy, ekologiczni, bo to się również przełoży na to bezpieczeństwo ekologiczne. W ramach tych 7 edycji w ostatnich 7 latach zakupiliśmy dzięki wsparciu właśnie tego funduszu 339 radiowozów, radiowozów hybrydowych, które dbają o środowisko i które są bezpieczne.
Współpraca trzech stron powoduje, że mieszkańcy poszczególnych miast, w tym przypadku Świętochłowic, również będą czuli się bezpieczniej. Miasto Świętochłowice z reguły bardzo chętnie współpracuje zarówno z Komendą Wojewódzką, ale też i z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, aby rzeczywiście tą flotę z radiowozów wymieniać u nas w mieście. To niewątpliwie powoduje większy komfort, jeśli chodzi o pracę policjantów, policjantek.
Będziemy robili wszystko, żeby przy takich okazjach jak najwięcej tego typu radiowozów, tym bardziej, że one są w formule hybrydowej, czyli oszczędne środowiskowo, żeby trafiały do miasta Świętochłowice.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest pokazywanie tego aspektu ekonomicznego i ekologicznego tych zakupów, więc tu Wojewódzki Fundusz jak najbardziej dobrze się wpisuje i to jest misja funduszu i bardzo się cieszę, że fundusz tymi milionami co roku wchodzi i już jest zapowiedź, że będą następne edycje, także myślę, że bardzo dobry ruch. Ważny dzień, jeden samochód z tych 72 trafi do naszego miasta. Bardzo wiele samorządów się zaangażowało, żeby w tym roku wesprzeć zakupy tych samochodów. Samochód patrolowy, oglądałem go w środku, więc to jest taki samochód, który jeździ po ulicach i nie ściga kierowców, którzy przekraczają prędkość, tylko raczej zatrzymuje osoby, które naruszają przepisy. I myślę, że porządek i bezpieczeństwo na drogach, w sensie na ulicach, w miejscach, gdzie ludzie się przemieszczają, chodzą, jest bardzo ważne, więc to jest taki samochód, który będzie widoczny, mieszkańcy go będą dostrzegali, bo on będzie gdzieś jeździł, krążył na różnych ulicach, drogach i osiedlach.
To jest taka mądra współpraca. To znaczy z jednej strony są to środki ze Skarbu Państwa, z drugiej strony właśnie z WFOŚ-u, z trzeciej strony samorządowcy się do tego dokładają. Myślę, że też miłym akcentem całego tego wsparcia jest również ta uroczystość dzisiejsza. Akurat udało nam się dzisiaj, że w ten listopadowy dzień jest słonecznie, pogoda dopisuje. Natomiast to też jest taki powód, żeby się samorządowcy spotkali właśnie też zarówno z policjantami, jak i też władzami województwa, panem prezesem WFOŚ-u i mogli się jakby poszczycić tym, że inwestujemy rzeczywiście wspólnie. Także jeżeli ja jestem za każdą mądrą współpracą rządu i samorządu.
Dzisiejsze wydarzenie to przykład bardzo dobrej współpracy służby i instytucji na rzecz budowy odpornego społeczeństwa. Ja mogę się odnieść z dwóch poziomów jako prezes oddziału wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, gdzie od wielu lat strażacy i państwowi ochotnicy współpracują z policją, zapewniając bezpieczeństwo mieszkańców, ale również jako wiceminister edukacji narodowej, tutaj współpraca ze służbami, również policją, Wojskiem Polskim, chociażby wielki program Ministerstwa Edukacji i Ministra Obrony Narodowej Edukacja z Wojskiem. Byliśmy już w ponad 7 tysiącach szkół, gdzie żołnierze spotykają się z dziećmi, z młodzieżą, gdzie młodzi ludzie nabywają umiejętności zachowania się w sytuacjach kryzysowych.
Proszę Państwa, mam zaszczyt poinformować, iż w dowód uznania za szczególne zaangażowanie na rzecz wsparcia ustawowych działań Policji na terenie województwa śląskiego kapituła odznaki honorowej za zasługi dla Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach uhonorowała odznaką Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
To słowo współpraca jest kluczem Kontynuacji tych działań, które Wojewódzki Fundusz już od ponad 32 lat kontynuuje z korzyścią dla jakości środowiska, stanu środowiska i poprawy tego stanu środowiska na terenie województwa śląskiego. Szczególnie bezpieczeństwo w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach jest odmieniane przez wszystkie przypadki, dlatego wsparcie z naszej strony jako instytucji publicznej, która w swoim DNA ma przeznaczanie środków na poprawę środowiska, ale z uwzględnieniem właśnie służb mundurowych, które zapewniają nam, mieszkańcom, bezpieczeństwo, są pierwsi na miejscu zdarzenia. Jeżeli mówimy o strażakach, czy to są pożary, czy to są wypadki komunikacyjne, czy klęski żywiołowe, czy policjanci, kiedy codziennie zabezpieczają nasze bezpieczeństwo. Będziemy tą współpracę w dalszym ciągu kontynuować z korzyścią dla wszystkich mieszkańców województwa śląskiego. Dzięki tej inwestycji tylko te 72 samochody, jeżeli chodzi o emisję zanieczyszczeń pyłowo-gazowych do atmosfery, ograniczymy ją o 72 tony na rok. Przy oczywiście minimalnym przebiegu 1,5 miliona kilometrów. To pokazuje, jak w sposób efektywny przeznaczamy środki zarówno na poprawę środowiska, ochronę i czystsze powietrze, ale również na bezpieczeństwo naszych mieszkańców i nas samych.
Pora zajrzeć do kalendarium, ale zanim to zrobimy, przypominam, że dostępne są nieodpłatne porady prawne dla beneficjentów programu priorytetowego Czyste Powietrze. To skutek porozumienia zawartego między Funduszem w Katowicach a Izbą Adwokacką. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie internetowej funduszu. A kalendarium rozpoczynamy od ważnej informacji. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach rozstrzygnął trzecią edycję konkursu Zielona Przestrzeń. Do rywalizacji o środki stanęły jednostki samorządu terytorialnego, które zaproponowały pomysły na utworzenie w przestrzeni publicznej terenów zielonych służących lokalnej społeczności. W tym roku doceniono pomysły 36 gmin, które mogą liczyć na wsparcie w wysokości od 100 do 250 tysięcy złotych. Rusza trzecia edycja naboru w ramach konkursu Ekowydarzenia. Konkurs Ekowydarzenia 2026 to inicjatywa wspierająca projekty promujące ekologię, podnoszące świadomość społeczną oraz kształtujące troskę o środowisko naturalne. Konkurs skierowany jest do stowarzyszeń oraz związków stowarzyszeń, fundacji, kół gospodyń wiejskich, samorządowych instytucji kultury z terenu województwa śląskiego, których jednym z celów lub zadań statutowych jest ochrona środowiska lub edukacja ekologiczna, które nie działają w celu osiągnięcia zysku, przeznaczając całość dochodu na cele statutowe. Termin naboru od 15 listopada do 31 grudnia 2025 roku. Również 31 grudnia 2025 roku kończy się nabór do programu Inwestycje pozwalające na zapobieganie powstawaniu odpadów lub przygotowanie ich do ponownego użycia lub umożliwiające recykling, odzysk, unieszkodliwianie odpadów. Podmioty uprawnione do wsparcia to inwestorzy bezpośredni posiadający tytuł prawny do dysponowania nieruchomością, w tym jednostki samorządu terytorialnego, stowarzyszenia, Przedsiębiorcy. Planowany termin zakończenia naboru to 31 grudnia 2025 roku lub do wyczerpania alokacji środków. W tym odcinku Ekowizji to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zachęcam do małych ekozmian, które robią wielką różnicę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego programu Ekowizja.